Cieszymy się z tego, że u nas to się udało. Ostatnia miała miejsce trzy lata temu, w dwa tysiące dziewiętnastym. E, dlatego, że e, muszą dopisać warunki pogodowe. Musi być śnieg, musi być przymrozek, e, muszą być warunki na to, żeby gazdowie razem z końmi, e, z uczestnikami mogli e, właśnie zarówno przyjechać w paradzie, jak i później w zawodach kumoterek. E, te, te, te wydarzenia kulturalne są tutaj pielęgnowane na Podhalu. E, wiemy, że przed wojną już te parady gazdowskie i kumoterki miały miejsce w Zakopanem, na Bukowinie. Teraz po wojnie one się rozszerzyły tutaj również na całe Podhale. W Białym Dunajcu od wielu dziesiątek lat one się odbywają.
No przede wszystkim jest to atrakcja. Dzisiaj patrzymy z perspektywy atrakcji, jako, jakie górale stwarzają dla turystów, ale też dają możliwość dla gospodarzy, którzy nie uprawiają dzisiaj już pól i mają te konie, e, lubią e, ten, e, zajmować się nimi, więc dlatego też taka możliwość zimą, żeby pogalopować trochę koniem, pokazać się w zaprzęgu, z, w kumoterkach. Także jest to obopólna korzyść. Tak jest dzisiaj.
Dawno koń to była podstawa żywota naszego łowca i koń no to my z tego żyli po prostu. A konia to się tak szanowało całe zresztą do dziś jak członka swojego rodziny. Bo koniem to i tak jak dziś na paradę jechał, i na wesele jechał, i pole trzeba było obrobić, i sąsiadowi pomóc, i drzewo zwieść. Także ten koń to był po prostu najlepszy i można powiedzieć członek na, naszej rodziny.
Z koniami mamy do czynienia od dziecka, tak. Ja w chałupie były konie, dziadek miał, tata miał, ja mam i myślę, że moje dzieci też będą mieć. Przekazujemy tradycję z pokolenia na pokolenie, bo jak nie będziemy przekazywać, to nic z tego nie będzie. A to jest piękne, żeby to pokazać, popatrzeć na to. Ludziom się widzi, że to o tak, hop, siup, a to się trzeba parę dni zbierać na takie coś. I to tak jadą na nos, że to zamęczymy konie, a my mamy, bo kochamy to, bo jakby my nie kochali, to by my nie mieli.
Jest to takie nasze dziedzictwo kulturowe, które się odbywa, no co roku się to odbywa, no kiedy się to jeszcze odbywało, tak całe co ze wszędzie, ze w Dunajcu, w Porodnie, w Szaflarach, w Zakopanem, wszędzie kiedyś to odbywało, był śnieg, była, by, była pogoda, no to by to było dobrze. No tak jak teraz nie było dwa lata, no to każdemu się chciało jechać, każdemu się chciało przyjechać, przyjechać, posiedzieć, pośmiać się, nie?
Co roku bywamy, jak ino śnieg dopisuje, pogoda. Staramy się być, listę obecności podpisać, no i, no i się bawić.
Słuchajcie, kumoterkami dawno, jak nie było innego środka transportu, to wozili dzieci do chrztu. I no do chrztu nie jechał ojciec i matka i dziecko, a do chrztu wieźli dziecko kumoter i kumoska, czyli chrzestny ojciec i chrzestna matka. I takimi saniami to właśnie jechali do kościoła i dziecko ochrzcili.
A i choćkie to było tak, że jak było więcej chrztów, to się gadali, że się wyścigowali. Które pierwsi od kościoła rusy i, i tak sobie to jechali. To jest tak, że to jest takie podtrzymanie tradycji tego, co było dawno, tego, co jest dzisiaj i tego, co mam nadzieję, że, że będzie, że było, jest i będzie i nie zaginie, bo przekazujemy pałeczkę młodszym pokoleniom. Tak samo i my, dziadki jeździli, ojcowie jeździli i my jeździmy.